W wieku osiemdziesięciu dwóch lat zmarł Jan Dąbrowski, doktor fizyki, publicysta, pisarz i wieloletni mieszkaniec Ostródy, do której przyjechał już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Był nauczycielem fizyki, wiceprezesem Olsztyńskiego Oddziału Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich oraz autorem wielu książek i publikacji o regionie i nie tylko.
Zacząłem od tego, kiedy powstała parafia w komornictwie Łukta w, w trzynastym wieku, pod koniec trzynastego wieku. Opisałem też pierwsze problemy z nawracaniem, jak, jakie mieli Krzyżacy z nawracaniem Prusów na chrześcijaństwo, bo Prusowie wielu pojęć, tajemnic wiary nie potrafili zrozumieć. Następnie mm, mówiłem też o tym, jak, jakie były tutaj problemy językowe, bo tak w zasadzie e, Krzyżacy e, z, chcieli, żeby Prusowie e, porozumiewali się w języku tylko niemieckim, co było oczywiście niemożliwe.
jedenastego lipca odbędzie się ceremonia pogrzebowa o godzinie piętnastej w kościele pod wezwaniem świętego Jana Bosko, poprzedzona modlitwą różańcową o godzinie czternastej w kaplicy przy ulicy Paderewskiego dwa B.